Dzień dobry, dzień dobry. Nowy dzień w antykwariacie i dzisiaj chcę opowiedzieć o tym, że mamy w antykwariacie książki biograficzne, książki autobiograficzne, wspomnienia, pamiętniki, dzienniki, listy, wszystkie takie książki, literatura faktu, literatura faktograficzna, mm, relacje z podróży, taka literatura non-fiction tak zwana. Można je wszystkie znaleźć u nas na stronie internetowej. Jest osobna kategoria literatura faktu, jest osobna kategoria biografie i u nas w Dolnym Antykwariacie. Biografie są ułożone alfabetycznie według nazwisk tych bohaterów tych biografii. Książki pisane mm, samodzielnie przez te osoby, na przykład autobiografia Sławomira Mrożka będzie pod M jak Mrożek, jest on jednocześnie autorem tej książki, jak i jej bohaterem. Na przykład biografia Napoleona, napisana przez jednego z setek biografistów Napoleona, będzie pod literką N jak Napoleon, bo taka zasada obowiązuje w dziale biografii. Zapraszam do antykwariatu. Drzwi otwarte dzisiaj do godziny osiemnastej. Antykwariat internetowy czynny bez ograniczeń. Książki dzisiaj takie wybrałam. Dwutomowa biografia Artura Rubinsteina, Moje długie życie, bardzo fajna, ilustrowana. Stan sfatygowany, ale dla nas w antykwariacie to oznacza, że książka była warta czytania, skoro ktoś ją tak intensywnie czytał, że, że aż się trochę sfatygowała. I y, coś sportowego. Do zobaczenia.